Lubię wracać tam, gdzie byłem już. Renowacja basenu. No, basen Aquilusa profesjonalny, zbudowany w 2005 roku, czyli 19 lat temu. Jak widać, wykładzina tutaj chloru nie żałowano. Wykładzina cała biała, sztywna, usztywniona. Już po prostu to nie jest już wykładzina basenowa, tylko jakiś po prostu stwardniały materiał. Wypompuję wodę, wyrzucę tą wykładzinę, wszystkie jakieś lampy, nie lampy, dysze, demontuję ramkę od schodów. Mamy nowe lampy, nową ramkę skimmera, to co jest na wierzchu, to co się niszczy, czy o-ringi od powrotu wody, od dyszy do odkurzacza, ramka od odpływu dennego. Dzisiaj taki jest plan: wypompować wodę, to wszystko zdemontować, wyrzucić tą starą wykładzinę, zobaczyć, co się dzieje pod spodem, czy nie trzeba dać nowej maty izolacyjnej. Zakładam, że nie, ale na wszelki wypadek mam ze sobą. No i co? Zapewne jutro z rana zajmiemy się instalacją nowej wykładziny basenowej i zaczniemy lać wodę. A jak naleje się jej odpowiednia ilość, to pewnie kolejnego jeszcze dnia zakończymy pracę. No i tak pewnie, jeśli za kolejne 19 lat miałbym wymieniać wykładzinę, to już chyba nie ja, tylko junior. <laughs> Dziękuję.